Cześć, witajcie, z tej strony ja Mikalo, a to jest nowa seria z RoboBlastPlanet. Będziemy sobie dzisiaj jakieś parkury przechodzić, więc zapraszam was do oglądania. Więc wybierzmy sobie jakiś parkour i jedziemy, nie? Na Robo mam chyba czterdziesty czwarty level jakby co. Więc możecie zapraszać do znajomych. O, spinner tu są. Jestem bardzo dobry w parkury, więc wiecie. Co? Nie jestem aż tak dobry, ale no... Wiecie. Lubię Robo, bo na przykład fajnie sobie tak poskakać. Może też będą bitwy, ale w dzisiejszym odcinku będą parkury. YouTube. Teraz jest takie serduszko z Minecrafta, chyba. X D. O, lot, lód. Łatwy nawet ten parkour. O, skaczemy po bananach. Ta, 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 ta. To jest chyba pomarańcza. To jest, o, to jest zdecydowanie arbuz. To jest chyba truskawka. To jest wisienka. To jest chyba limonka. Nie wiem. Bo tak to dziwnie jest ten zrobione, ale raczej chyba limonka. Tak, tu są takie owoce. To raczej limonka. Kolorowe schody, jej. Idziemy sobie po schodach. I... Mm, prawie byłby rekord dzienny. Dobra, to idziemy na następny jakiś parkour. Uh, hmm, dobra. Załaduj mi się, no. O, było, było, było. Hmm, może... Pizza parkour będzie fajny może, nie wiem. Rekord trzech, trzech czasów sześć sekund, na pewno. Jak ja już wam mówię, dotąd jest sześć sekund. To na pewno niemożliwe. Jezu. Żeby on tak przyszedł sześć sekundy, więc to jest po prostu cheater i tyle. Teraz chyba tu na dół. No to jest tak zawsze w parkurach. To jest chyba w pr... Nie, lewo, lewo, lewo. Oreoski. Taki jakiś fajny kolor. O, tu jest pewnie dziura. Zgadłem. O, tutaj pewnie trzeba wejść. Taki, wiecie, skróty znam.
U! Skin minecraftowy, no spoko. A tu jest portal. Gdzie tu mam iść? Tutaj. To jest chyba taki spinner. Bo teraz jest taki szal na spinner. Znaczy, już chyba nie ma tak jakby, ale tak jakby jest, no. U! Lizaki takie fajne. Dobra, i tutaj trzeba skoczyć. Uda się nam? Uda. <gasps> Ster- nie, nie, nie. Jest! Nie zaatakowało nas. Musi... Super. O Jezus. Dobra, trzeba się kryć, trzeba się kryć. Uwaga. Jest! Nice, nice, nice. Udało się, udało. <gasps> Jezu! Jak mnie wystraszył! Tutaj też jest to? Chyba nie ma, dobra. Jej! Dzięki Bogu! Nie ma tego. Ja mam dwa H P, więc jeśli to będzie gdzieś, to ja... O to game over ja. Błagam, żeby nie było pół... Proszę! Bo jak będzie, to, się... to zginę. Chyba nie będzie. I teraz... E... Gdzie ja mam iść? Tutaj? O, widzicie, ja zgadłem. Dobra, spoko, spoko, da, dam radę. O nie! O Jezus! Ej, jak to jest... Ej, ja mogę zginąć. Jak ja zginę na sam... No, doskoczę? Hmm. Już myślałam, że doskoczę, byłoby fajnie, bo już bym mapę ominął. A patrzcie, ile tego tu jest! A tu co mam zrobić? To ktoś dzisiaj przyszedł? Przeszedł. Co ja mam zrobić? Tak, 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 tylko... No ja, ja bym sobie tak... Hmm. Tutaj za mnie nie, nie iść. Tam trzeba. Trzeba. Mi się wydaje, że tu... Ej, ej, nie wiem. Wraca się, no to chyba... Ej, no to ja nie... Aha. Super parkour! Super! Naprawdę. Jezu, nienawidzę takich parkourów. O, Dratoli M S P. To i M S P. Zobaczymy, co tu mamy za parkour. Mam... Chyba jest do przejścia, bo... Widzę. Fajny ten parkour, bardzo mi się podoba. Dobra. Nice.
Teraz gdzie? Chyba do tego raka. Nie, to jest krab. Brawo ja. To jest rak. Jezus. Dobra. No Jezus. Idziemy, idziemy. Tup, tup, tup. Tutaj skaczemy. Po pączach, pączkach albo donatach, jak ktoś tam zwie. O, tutaj taki skrócik. O, miętowy spinner, ojeju. Gdyby był jadalny. Du, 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 du. I prosto. No, nie, nie, nie. Halo, nie mam czasu tyle. Eee. Jest, doskoczyłem. Jest, doskoczyłem. Tak ma być, tak ma być. Ludzie. Pandy. Pandy, pandy. Artusie. To teraz... Aha. Tam będzie koniec mapy, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze jest, jeszcze jest, bo tak to bym pobił rekord w ogóle, nie? O, okej. Okay. O Jezus, Jezus, o. Unicorns dancing on dwa. <gasps> Prawie bym zginął, ludzie. Gdybym zginął, to bym się załamał i zakończył odcinek, ale jednak nie, bo się udało. Dzięki Bogu się udało. Sorry, że tak słyszycie tą klawiaturę, no bo chyba słyszycie. No ale no co wam poradzę, no. No nie, jest gorszy czas. Boże, jak minuta trzydzieści dwie sekundy, to jest niemożliwe. Więc idziemy na następny parkour. Jeszcze jakiś ostatni. Jestem chory, wezmę to. I potem kończymy odcinek, bo chyba już na pewno sześć, pięć minut minęło. Jest takich długich. Idziemy, idziemy, idziemy. Up. Idziemy, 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 zaraz kończymy odcinek. To jest bardzo długi parkour, więc nie będzie fajnie, nie będzie, nie będzie. Ale raczej nie spadnę, bo to jest nawet easy. Nie wiem, po co tam jest ten lód, ale dobra. O, tutaj jest skrót. Mogę tak sobie, ja tego parkura nigdy nie przechodziłem, więc nie wiem, czy to się da przejść, czy nie, ale raczej się da. Myślałam, że się tam da, ale raczej nie da się, bo bym spadł i znowu bym jęcał, że co ja robię? O, tu jest lodzik, tylko taki ucięty. <gasps> Jeju! Dobra, ale się udało! Ważne, o wipek, a teraz będą wipki. Jest, nice, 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 nice. Pik, pik, pik.
Idziemy, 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 idziemy. O! Żyga tęczą. O nie, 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 jak mi się tu jest lawa, ojej. Jak ja tu zginę, to... Aha, to jest easy. Boże, co wy się tak boicie? To jest easy. Halo. O, jest schodki. Pa. Ole, skróton. Skrót, skróton, pluton. Hihi, X D. Dobra. I to będzie zaraz koniec mapeczki. Raczej. O, tęcza. No i będzie koniec mapki w dwie minuty. No, dwie minuty. Nawet mniej niż... Ja bym prawie ro- zrobił rekord dzienny, no. No dobra, więc dzięki za oglądanie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, komentarz. Mam nadzieję, że ta seria się wam po- spodoba. Może też będą bitwy, więc... No dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!